Przyniesie, zobaczysz.
Zaczynamy
Wielkie grillowanie!
Starcie gigantów.
Podzieliliśmy was na dwie drużyny. Drużynę polską i resztę świata. Start!
Mięso, mięso!
Nie ma masy bez kiełbasy!
By truskawkę dać, nie? Ja ci dam.
Pięknie. To się nazywa profesjonalizm.
Kto będzie górą? MasterChef. Wielkie grillowanie. Dwa odcinki specjalne. Pierwszy dziś o dwudziestej, a drugi za tydzień w T V N.
Okej, ostatni etap rekrutacji do pracy marzeń. Jestem gotowa. Ale mój brzuch przez stres chyba nie. Dobrze, że mam Nospę Max, która działa podwójnie, szybko trafia w skurcz i usuwa ból brzucha, dzięki czemu zarówno ja, jak i mój brzuch możemy pozbyć się napięcia.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Uwolnij brzuch, uwolnij siebie.
Doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do półtora raza więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Masa ubrań, a nic do założenia. Z parownicą Philips uwalniam potencjał mojej szafy. Porzucam rutynę. Wyrażam siebie. Ręczna parownica Philips. A ty co dzisiaj założysz? Philips Innovation and You.
Psia i kocia klientela, hit, hit, Rafi. Zero zbóż, mięsa fest w karmie Rafi. Dobra cena, dobry pies, daj już Rafi. Kici, kici, dobry kotek, hit, hit, Rafi. Sucha i mokra, każda dobra. Rafi karma, dla psa i kota. Sucha i mokra, każda dobra.
Wy, wysoka jakość, ni, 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 niska cena.
Rafi! Hit wśród psich i kocich karm.
Oderwij się na chwilę od codzienności. Przenieś się do świata lodowych deserów. Skosztuj lodów o smaku białej czekolady z maliną, tiramisu, sernika z jagodami czy słonego karmelu. Odkryj świat smaku lodów deserowych. Marletto.
Życie w zgodzie z naszą naturą to wsłuchiwanie się we własny rytm, działanie w swoim tempie. Bez poczucia winy, bez presji, czysta wolność. Poczuj ochronę inspirowaną naturą z nową Naturellą. Chłonie wilgoć i nieprzyjemne zapachy oraz zamyka je wewnątrz, żebyśmy mogły czuć się czysto i świeżo i robić to, co dla nas naturalne. Naturella. Żyj w zgodzie z własnym rytmem.
Grube włoski, cienka skóra. Kiedy golę okolice intymne, to nie może być zwykła maszynka. Nowa maszynka Venus do okolic intymnych z paskiem zapobiegającym podrażnieniom. Jej ostrza prawie nie dotykają skóry, zapewniając maksimum gładkości. Zapomnij o podrażnieniach i wrastających włoskach. Nowa linia Venus teraz dostępna w drogeriach Rossmann.
Zabieram ze sobą.
Co to jest? <laughs> Perełki zapachowe i więcej zapachu Lenor, który tak kochasz. Wsyp perełki zapachowe do bębna pralki i wlej ulubiony płyn do płukania.
O! Ale pachnie.
<laughs> Perełki zapachowe Lenor to świeżość non-stop. Wypróbuj teraz nowy Lenor. Jedna butelka to świeża pościel przynajmniej przez siedem miesięcy.
Tak to działa z Magentą Biznes. Jedziemy z tym!
Dowozimy meble, materiały budowlane.
Magenta Biznes działa tak, że dowozi nielimitowany internet i rozmowy. Do tego Samsung Galaxy S dwadzieścia dwa. Działamy.
Córka nadal mnie potrzebuje, ale nie mogłem jej pomagać z powodu drętwienia i mrowienia dłoni i stóp, co może być skutkiem uszkodzenia nerwów. Zacząłem codziennie brać lek Neurobion Advance, żeby złagodzić te objawy. Zawiera on witaminy B jeden, B sześć i B dwanaście, które aktywują, regenerują i chronią nerwy. I znowu mogę pomagać.
Powiedz tak zdrowszym nerwom. Neurobion Advance.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Po spuszczeniu wody zapachy osiadają na każdej miękkiej powierzchni, więc długo je czujesz. Naciśnij mocno, by Ambipur zaczął działać bez prądu czy baterii. Ambipur do łazienek zwalcza brzydkie zapachy w powietrzu i pomaga zapobiegać ich osiadaniu na miękkich powierzchniach nawet przez pięćdziesiąt dni. Ambipur, oddychaj z radością i skorzystaj z oferty.
Odprysk jest zbyt mały, żeby się nim przejmować? Lepiej działaj od razu. Naprawa jest szybka, tania i ekologiczna. A twoja szyba odzyskuje pierwotną wytrzymałość. Już teraz umów się online lub zadzwoń.
Autoglas naprawia, Autoglas wymienia.
NutriDrink Protein? Po operacji zalecił mi go lekarz, bo mój organizm był osłabiony.
Po chorobie starałem się jeść jak trzeba, ale było to trudne.
NutriDrink Protein. Żywienie medyczne, które zawiera największą ilość białka w najmniejszej butelce. Odżywia i dzięki temu wspiera leczenie i odbudowę sił po chorobie. Teraz nowe wsparcie żywieniowe w terapii onkologicznej. NutriDrink Protein Omega trzy.
Emily Ratajkowski w kampanii Jennifery. Najmodniejsze sandały i torebki od dziewięćdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Sprawdź w sklepach, aplikacji i na C C C kropka E U.
W byciu dzieckiem jest fajne to, że można jeździć na hulajnodze. Można jeść dużo słodyczy i się dużo bawić.
Bardzo dziękujemy za pomoc dzieciom z Fundacji T V N.
Od lat wasza pomoc jest dla nas bardzo ważna. Bądźmy dla siebie dobrzy i pomagajmy, bo warto pomagać.
Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie PayU.
O, i teraz wszystko się zmieni.
To jest ten budżet. No fajnie to wygląda. Zmieniamy żywienie, ograniczamy słodycze i napoje gazowane.
A już cię nie lubi.
Wprowadziłem system kar pieniężnych.
Igor ustala zasady.
Proszę to odłożyć.
Jedzenie jest po to, żeby go nie kupować.
I wywołuje bunt.
Ja wychodzę.
Nie, absolutnie.
A ty tu teraz nie rządzisz, tylko Igor.
Nastolatki rządzą kasą. Nowy odcinek we wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N. Damian Michałowski z tatą. Malwina Wędzikowska z mamą. Dawid Woliński z siostrą.
O kurde!
W kuchni zabłysną gwiazdy.
Mamy duże ambicje, małą praktykę.
Podkręcimy śrubę.
A ja!
Wiesz, tak udało się.
Jak się udało? Ten nie wszedł, ja pierdzielę. Tu jest Malwiny Królestwo.
Ugotowani w parach. Odcinek specjalny w środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Polacy są wielbicielami pierogów.
Wszystko dobre?
No jak zawsze.
W pierogarni w Łomży.
Smuteczek. Ja mam pytanie, ile masz za godzinę?
trzynaście.
A ty?
trzynaście.
Nie ma takich cen!
Niestety, no jest to już zmęczony lokal, tak jak i my.
Takiego syfu dawno nie widziałam. Ujał! Mogę zamknąć lokal i poprosić sanepid? No i pozamiatane. Nie wiem, co tu będzie.
Kuchenne rewolucje. Nowy odcinek w czwartek o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Egzotyczna wyprawa.
Ja to czarno widzę.
W doborowym towarzystwie teściowej.
Będzie mamusia zadowolona.
Nowy program Wakacje z teściową. Dziś o dwunastej trzydzieści w T V N Style. Zaszalej ze swoim wyglądem.
Gdzie są kobiety chętne do zmiany? Tak! Jesteście gotowi? No, pięknie.
Nowy program Szybka zmiana. Jutro o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć w T V N Style.
Sponsorem programu jest producent linii produktów Lokomotiv. Lokomotiv w czasie podróży.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia z dziecięcą strefą Bajkolandia.
Sponsorem programu jest Bielenda, producent kosmetyków do ciała. Bielenda Body Cocktail z prebiotykami.
Nastolatka póki co skupia